Kolejna przeprowadzka. Wiem, że nie ostatnia. Nasze pierwsze klucze. Tutaj mamy takie ceny sera. Dzień dobry dnia kolejnego. Idziemy na śniadanko. Nie będę Alana nagrywać póki co, ponieważ jest nieogolony. Musi pójść do fryzjera. Po prawej mamy szkołę. I jak widać, wszystkie dzieciaki przyjeżdżają motorami do szkoły. Stoi ich taki fajny rządek. Z jednej i z drugiej strony. A my lecimy dalej. Jesteśmy na śniadanku. Takie nam jedzonko podali. Mam nadzieję, że będzie pyszne jak wczoraj.
Dzień dobry. Nieostrzyżony, nieogolony. Witam się z Państwem.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.
Kolejna przeprowadzka. Wiem, że nie ostatnia. Powoli znosimy bagaże na dół. Zamawiamy tuktuka i jedziemy w nieznane. Ale nie, miejscóweczkę mamy bardzo ładną. Znaczy mieliśmy, bo już się wyprowadzamy. Ładnie to wszystko wygląda. Spokój i cisza. Jesteśmy w mieszkaniu. Przynieśliśmy wszystkie torby, plecaki i wszystko mamy. Jak zobaczycie, tutaj mamy taką kuchenkę. Pani była tak miła i fajna, że nam dała jeszcze dodatkowe talerze.
Czekaj, bo zapalam Ci światła wszędzie.
Dodatkowe talerze, jakieś naczynia, żebyśmy coś tam mieli, żebyśmy później nie musieli tego ze sobą brać, ciągać, gdziekolwiek byśmy szli. Jeżeli zostaniemy tu na dłużej, na pewno coś kupimy swojego, żeby mieć swoje osobiste takie naczynia. Pokój się przedstawia w ten sposób. Tutaj mamy living room zaraz. Jest stół, duża sofa, potężne okno na balkonik. Mamy tutaj pralka jest nawet, słuchajcie, na zewnątrz. Tu jest pralka na zewnątrz. Tutaj mamy taki stolik pod telewizorem. Nie wiem, czy telewizor działa. Na razie widzę, że jest coś tam podłączane. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj jest jeden pokój. W tym pokoju mamy jedno podwójne łóżko. I tak to wygląda. Duża szafa tak naprawdę. Drzwi, które są antywłamaniowe. To nie wiem, może tak trzeba się będzie barykadować przed czymś. Do tego jest naprzeciwko łazienka.
Ładnie wygląda, posprzątane jest, czyściutko, fajnie. Także super. Idziemy do następnego. W następnym pokoju jest też telewizor, szafeczka pod telewizorem. Jest balkonik znowu. Tutaj jest balkonik. Tutaj jest łóżko, duża szafa, klimatyzacja. Tu jestem ja.
A tu jestem ja, nieogolony, nieostrzyżony, ciągle.
A tutaj jest łazienka z wanną, prysznic, jak można wziąć, to proszę bardzo. No i tyle właściwie. I to mieszkanie jest za 350 dolarów miesięcznie. Musimy opłacić swoje rachunki, czyli prąd, kupić gaz. Gaz jest na butle, która stoi właśnie tutaj w szafce. Już takiej butli dawno nie widziałam, szczerze mówiąc, ale jest tutaj. I musimy zapłacić za wodę. Za wodę za metr sześcienny się płaci 0,50 centa. Za prąd, za kilowat się płaci 0,25 centa.
Tak.
I tyle. Nasze pierwsze klucze do domu, gdzie zostaniemy w Kambodży, gdzie zostaniemy troszeczkę na dłużej.
Kambodży.
Chciałam powiedzieć, że znalazło się jeszcze kilka defektów, na przykład to, że w łazience ten wieszak jest po prostu ruszający się, a może już był, jest, dalej się rusza. Właściwie wyskakuje i to samo się dzieje z tym innym w drugim pokoju. I oczywiście pan od razu przyszedł, naprawia to. Tutaj mieliśmy ten problem ze światłem. Też przyszedł naprawiać, ale no niestety nie udało mu się. Będzie jednak chciał to wymienić żarówkę ze wszystkim, całość lampy będzie chciał wymienić. Nie wiem, czy to coś da, czy nie da. Mam nadzieję, że tak.
Dobra, już praktycznie rozpakowani. Idziemy na pierwsze zakupy. Trzeba kupić jakieś podstawowe rzeczy, a później zobaczymy, co nam jeszcze będzie brakowało. Na pewno to nie będą jedyne zakupy, no ale lecimy, lecimy, bo trzeba się dalej ogarniać. Dotarliśmy do najbliższego sklepu. Daleko nie jest, bo to jest jakieś, nie wiem, z 5 minut na piechotę czy coś. No idziemy zrobić zakupki.
Tutaj mamy takie ceny sera. To są sery, które właśnie znaleźliśmy w sklepie tutaj. Jest jakaś mozzarella
No ser tani nie jest.
No, tani nie jest. Na dole jest podana też cena w dolarach. Tu jest masło, cena masła. Jeżeli chodzi o mleko, mleko jest po 4 dolary 41. Tutaj jest też, tu jest mleko, bym powiedziała, chyba jest dwulitrowe nawet i jest też kosztuje 4,29. Czyli cena mleka jest dosyć wysoka. Teraz taki przyrzut na oleje na przykład. Olej kosztuje słonecznikowy 2 litry kosztuje 7 dolarów. 8 dolarów za 3-litrowy będzie. Tu jest olej mniejszy za 4 dolary. Słuchajcie, no tak powiem szczerze, że ceny są takie dosyć wysokie, bym powiedziała. Woda jest 2 dolary 89 za zgrzewkę, za 6, półtora, tak, półtora litra butelek.
A to za 6 1,5 litrowych butelek.
O, na przykład takie ciasteczka jest 150 gram, 3 dolary 37.
Nie, no te są jeszcze przyzwoite.
Czyli jakieś ciastka zachodnie, na przykład o, shortbready mamy, które są po 5,18. Takie dziwne rzeczy wypatrzyłam. Mianowicie kobra w butelce, wąż i skorpion też w butelce. Ale tutaj też są chyba jakieś inne rzeczy. Chociaż nie, tutaj są jakieś... Okej, iś. Ale tu są węże normalnie. Matko jedyna. Tutaj chyba ten wąż musiał wyżłopać trochę tej wódki, ponieważ jest połowa tylko butelki została.
Płacimy za pierwsze zakupy. Ewa właśnie oszalała. Patrzcie. Ewuś, pokaż, czym chcesz zapłacić pani, proszę. I pani jeszcze przyjmuje w kasie to. Takie cuda. Pojedli. I teraz spacer rekreacyjny, że tak powiem. Bo trzeba parę kroków zrobić, żeby zrzucić te kalorie, które się zjadło. No i tak sobie powolutku idziemy, idziemy, oglądamy. Nie wiem, co to jest. To jakaś świątynia chyba, co, Ewa?
Tak wygląda na to.
Wygląda na świątynię. No teraz
Yeah, inside Pagoda, no ticket free for you. Yeah, you look, yeah, look, yeah, you look. Yeah, yeah.
Okej.
Please, is the Temple Pagoda.
Tempo pagody.
Near the Temple Pagoda cemetery. Cemetery, you look around, okay, after you. Okay, please enjoy.
Okej.
Free.
No i widzicie. Wciągnęli nas na oglądanie pagody.
I powiedział, że się będzie modlił za nas. <clears throat>
Kto się będzie za nas modlił?
Ten pan powiedział, I will pray for you.
No ale słuchaj, ta pagoda jest ładna, co?
No ładne, ale pawie mają, ale tak, ja nie wiem, czy to jest taki ptak narodowy. Wiem, że chyba w Indiach, nie? Pawie są.
Słuchaj, no nie wiem, no to jest dla mnie, wiesz, nowość, że tak powiem. Nie znam ich kultury, także ciężko, ciężko się wypowiadać.
Nie wiem, po co jest ten saganek taki zrobiony.
Śmietnik, kochanie.
To jest śmietnik?
Tak.
Tak? Taki z tego? Z gumy? No. No.
No i teraz widzicie, tutaj stoi piękna łódź. Złota, cuda, niewidy. Ej, co Ewę zainteresowało? Saganek z gumy.
<laughs> No cóż.
No i jak to? Podobał ci się ten saganek z gumy? To było najlepsze, co zobaczyłaś tutaj w tej świątyni, tak?
Piękny był. No widzisz, jak do prostego ludu nie możesz przychodzić. Ze sztuką.
No ale idziemy dalej jeszcze, co?
A tam jeszcze tak, no to chodź, <laughs> zwiedzamy.
Zwiedzamy. Że nie, Ewa już zobaczyła saganek i już jej wystarczy. Już wracamy.
Mówisz, że się krowy boi.
To są bawoły, są. Jakieś straszne takie.
A jakbyś tak wskoczył na garba?
Wiesz co? Myślę, że to jest głupi pomysł. Tak uważam.
Nie, tam są chyba drzwi otwarte. Boisz się?
Czego mam się bać?
Tam są drzwi otwarte.
No ale ja tam nie idę. No i gdzie tam zaglądasz? Gdzie tam idziesz?
O, tu można.
Już, już poleciała, już.
Myślałam, że jeszcze węże.
Co jest?
Myślałam, że węże znajdę.
Węże znajdziesz.
No tu nic. <clears throat> Ale te krowy to są z takimi wszystkimi szczegółami uwzględnione, nie?
Nie, no to są dosyć... Ale oczy mają straszne.
Nie boisz się takiej krowy?
Nie.
To chyba są bawoły w ogóle, nie krowy, tak a propos. Świątynię nocą.
Patrzcie, patrzcie. To jest samochód Alana marzeń. Patrzcie, on taki na pewno będzie chciał mieć. Fajny, co? Robi wrażenie. No. Duży nie jest. Da radę. Jest 8:30, będziemy starali się jeszcze poskładać jakieś odcinki, coś porobić. Więc myślę, że na dzisiejszy dzień będziemy się żegnać i zobaczymy się jutro.